Zobacz, teraz są takie czynniki, które jedne wpływają na, na, na spadek, czyli popyt. Załóżmy, popyt się zmniejszył, jest trudny, trudniejszy dostęp do, do kredytu, a z drugiej strony inflacja. Mhm. Czyli jakby była inflacja dwuprocentowa, trzyprocentowa, to Ci jestem w stanie powiedzieć, że mieszkania spadną. A dzisiaj bardzo dużo popytu jest, bardzo dużo zakupu mieszkań jest za gotówkę, dlatego że ludzie chcą uciekać z gotówki, widzą, jak im topnieją oszczędności, a jednak wiedzą, że w średnim i długim terminie inwestycja w mieszkanie no, przy, przynajmniej im zachowa, zachowa wartość. Także te dwa czynniki, o których mówię, się wykluczają i ja uważam, że mieszkania, że nie będzie dużego spadku cen mieszkań właśnie ze względu na, na, na inflację. Rynek działa, rynek nie zna próżni, deweloperzy też już zmniejszają inwestycje, co powoduje, że tych mieszkań na rynku za chwilę będzie dużo mniej, co spowoduje, że te ceny właśnie nie spadną. Znowu w drugą stronę, jeżeli kryzys się przeciągnie, jeżeli nie będzie to rok, dwa, tylko dłużej, no tak też może być, no to wtedy ten rynek wtórny może mocno spowodować, że jednak ceny będą spadać.